Witajcie w cudownej, wyjątkowej medytacji, która wita nową erę. Pluton wchodzi do znaku Wodnika, do świata nowych idei, świeżości, powietrza. Czeka nas bardzo wiele zmian i ta medytacja ma na celu naenergetyzować nas pozytywnie, aby to przejście Plutona ze znaku Koziorożca do znaku Wodnika było dla nas korzystne, pełne inspiracji, kreatywności, twórczości, budowania braterstwa, równości, wolności. Zaczynamy. Połóż się wygodnie. Ręce wyciągnij wzdłuż tułowia, tak aby dłonie były skierowane ku górze. Zamknij oczy. Rozluźnij swoje nogi, swoje ręce. Poruszaj lekko palcami u stóp, palcami u rąk. Zaciśnij mocno powieki. Przytrzymaj chwilę i puść. Jeszcze raz. Zaciśnij i puść. Rozluźniając się, wyciszamy nasz umysł, wyciszamy nasze myśli od zgiełku dnia codziennego. Skup się na oddechu. Oddychaj rytmicznie i miarowo.
A teraz pomyśl o intencji, ale intencji nie dla siebie, tylko intencji dla świata. Jak chciałabyś, chciałbyś, aby ten nowy świat wyglądał? Gdybyś miała pozostawić następnym pokoleniom, to co by to było? Jak ten świat by wyglądał? Jaka będzie spuścizna? Czego byś pragnął, pragnęła dla, dla siebie za te dwadzieścia lat, dla swoich dzieci, być może dla swoich wnuków? Wyobraź sobie, w jakim świecie żyją. W świecie pełnym miłości, pełnym zieleni, świeżego powietrza, spełnienia i obfitości. Wyobraź sobie ten piękny świat, jaki chciałabyś, chciałbyś podarować następnym pokoleniom. A teraz pomyśl o tym, co możesz zrobić ty jako jednostka, aby ten świat mógł być lepszy, aby kolejne pokolenia mogły cieszyć się pięknem przyrody, pokojem na świecie, zdrowym jedzeniem, obfitością. Przywołaj oczami wyobraźni jak najwięcej szczegółów dotyczących tego przyszłego, lepszego świata, gdzie panuje miłość, braterstwo, gdzie każdy może być sobą, gdzie indywidualność jest w cenie, gdzie ludzie są wolni, szczęśliwi, spełnieni, gdzie tworzą i realizują swoje pasje, nie krzywdząc przy tym nikogo dookoła, gdzie uczą się pięknych rzeczy, uczą się od siebie nawzajem. Wyobraź sobie świat, który razem tworzymy, poczynając od małych społeczności. I to dobro się szerzy. Poczuj jak najwięcej szczegółów.
Bo intencje zgrupowane w tej medytacji mają wpływ na to, jakie będzie nasze życie, nasze jako jednostek, a to z kolei ma wpływ na innych. Nie zmienimy nikogo na siłę, ale dzięki własnej pracy, którą wkładamy w siebie, by stać się lepszymi ludźmi. Pluton, planeta transformacji, przynosi nam moc, moc i siłę sprawczą. Przypomina nam, że nie jesteśmy bezwolnymi istotami, ale mamy w sobie siłę i zdolność kreacji naszej rzeczywistości, przetwarzania niczego w coś wartościowego, podnoszenia się z popiołów. Niech ta zmiana przyniesie kolektywną transformację naszej świadomości, aby ludzkość weszła na wyższy poziom, aby zaczęła tworzyć zamiast niszczyć, budować zamiast burzyć. To wszystko jest możliwe, jeśli tylko będziemy tego chcieli.
A teraz, gdy wysłaliśmy już intencje dla świata, w następnej kolejności możesz wysłać intencje dla siebie. Tylko pamiętaj, że intencja musi być czysta. Nie może robić nikomu krzywdy. Twoje życzenie nie może odbywać się kosztem kogoś innego. Czego pragniesz dla siebie, wchodząc w to nowe dwudziestolecie astrologiczne? Jakim chcesz być człowiekiem? Co chcesz robić? Jakimi ludźmi się otaczać? Jakie nowe idee ma w twojej głowie zaszczepić ten wodnik? Co ma przetransformować planeta Pluton? Które elementy już ci nie służą i wymagają przekształcenia? Bo Pluton przekształca wszystkiego, czego dotyka.
Cokolwiek chcesz przekształcić, masz teraz wsparcie i moc od Plutona, a dzięki energii wodnika każda idea, każdy nowy pomysł, innowacja, każda iskra, która zasieje się w Twoim umyśle, w Twoim sercu, ma szansę być paliwem do realizacji tych celów i marzeń. Przywołaj jak najwięcej szczegółów tego wydarzenia, tych okoliczności. Poczuj to, tak jakby się już wydarzyło. A teraz pomyśl o tym, co się dzieje chwilę po tym, gdy to się już wydarzyło, gdy już to masz. Co jest następne? Jakie jest następstwo tego Twojego marzenia, tego Twojego celu, tej Twojej nowej osobowości? Co przynosi Twoim bliskim? Co przynosi światu? Co przynosi kolejnym pokoleniom? Pomyśl o spełnieniu, o radości, o miłości, którą emanujesz, o satysfakcji, Pozostań jeszcze jakiś czas w tym stanie, a kiedy będziesz już gotowy, gotowa, możesz otworzyć oczy, budząc się w nowym świecie, w świecie, w którym być może czeka i na nas wiele wyzwań, ale i ogrom nowych możliwości, aby otworzyła się percepcja i świadomość wszystkich ludzi na świecie i aby przekształcili ten świat w lepsze miejsce.